Cześć, witam Was na kanale W drodze do domu. Dzisiejszym bohaterem naszego filmu będzie sworzeń wahacza. Chciałem Wam kilka słów o nim powiedzieć, o tym, jak ważny to jest wynalazek dla naszych samochodów. Tak, bardzo, bardzo ważny wynalazek. Ma już kupę lat, kilkadziesiąt lat. Natomiast czasami po prostu nad pewnymi rzeczami, które są w naszych samochodach, się nie zastanawiamy, jak one na swój czas, kiedy były wprowadzone do użycia, były po prostu rewolucyjne, jak zmieniały w ogóle to, jak nasze samochody wyglądają. Co prawda sworzeń wahacza we współczesnej wersji, no to są mniej więcej lata sześćdziesiątych te. Natomiast później Wam pokażę, myślę, że bardzo ciekawe coś, jak, co było przedtem, ale po kolei. Słuchajcie, sworzeń wahacza, czyli coś bardzo ważnego. Coś, co na pewno, jeżeli macie auto, albo sami wymienialiście, albo słyszeliście o tym, że Wam mechanik powiedział, czy na przykład na przeglądzie Wam powiedzieli, że macie do wymiany sworzeń wahacza. Ale co to właściwie jest i jakie jest jego zadanie? Zadanie sworzeń wahacza jest naprawdę bardzo istotne i wypełni on mnóstwo funkcji wbrew pozorom. Słuchajcie, i tutaj jako pierwsze takie narzędzie naukowe będzie tutaj pełnił rolę ten wahacz. To jest konkretnie wahacz od Fiata Panda, jest też bardzo popularnego auta. I w tym przypadku mamy sworzeń wahacza, który jest na stale zainstalowany w, zobaczcie, w odkuwce wahacza. Czyli on jest wprasowany na stałe i jest elementem w tym przypadku niewymiennym. I tak jest w wielu autach. Tu mamy Pandę i to powoduje, że jeżeli później niestety sworzeń wahacza musimy wymienić cały wahacz, no te wahacze nie są takie drogie do takiej Pandy. Możemy tutaj wymienić ewentualnie tuleję tylko samą. I takie rozwiązanie niewymienne jest w wielu samochodach B M W, Mercedesy, Vectra C, na przykład wiele aut, które mają już aluminiowe wahacze, Alfy, no i bardzo, bardzo duża ilość samochodów. Ale no nie tylko, bo oczywiście jeżeli na przykład najczęściej ten kanał oglądacie, bo macie Opla albo Renówkę, no to wtedy te sworznie są wymienne, czasami są wprasowywane, czasami są przykręcane, tak jak na przykład tutaj w tym przypadku. To jest sworzeń wahacza, który pochodzi z Astra, Astra Vectra, Vectra B, Astra dwa i ten sworzeń wahacza jest wymienny. On fabrycznie jest do wahacza przynitowany na trzy tutaj trzema nitami, a później się go po prostu wykręca, czy wybija się, czy też się rozwierca te nity i zastępuje się śrubami. I jest to po prostu normalne rozwiązanie. Niektóre auta mają już fabrycznie te sworznie też przykręcane, wtedy po prostu trzeba to odkręcić i przykręcić. Jest to bardzo rozwiązanie, bo nie musimy wymieniać całego wahacza, tylko wtedy wymieniamy sam sworzeń, prawda? Więc czasami jest to na dwie śruby, tak jak na przykład chyba było w Scenikach, o ile pamiętam, i Megankach pierwszej generacji, ale najczęściej jest właśnie coś w rodzaju takiego, takiego kwiatuszka. Mamy na trzy śruby przymocowany sworzeń wahacza.
Też taka uwaga, jeżeli kupujecie samochód i mają koszty eksploatacji dla Was znaczenie, a pewnie mają, to zwróćcie uwagę właśnie na takie rozwiązania w zawieszeniu, jakie występują. Czy na przykład, jeżeli pójdzie Wam taki sworzeń wahacza, wybije się, on dostanie luzu, no to czy trzeba będzie wymienić cały wahacz, czy tylko wystarczy sworzeń. Bo na przykład taki sworzeń wahacza do Astry, do Renówki kosztuje do Astry powiedzmy no pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, to już taki w miarę, w miarę kupimy sworzeń wahacza. A na przykład do Vectry C, kiedy pójdzie nam taki sworzeń wahacza, musimy kupić cały wahacz. No i to tam jest chyba, o ile pamiętam, do minimum trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych, a taki lepszy potrafi kosztować sześć siedem stówek. Więc na przykład właśnie jaka jest różnica w kosztach eksploatacji między Vectrą a Astrą, tak? To jest, to jest jeden z tych elementów. I tutaj mi się nasuwa pomysł na film. Piszcie w komentarzach, czy interesowałby Was na przykład taki film. Koszty eksploatacji. Jakie są różnice w kosztach eksploatacji na przykład auta klasy M, B, C, D? Coś takiego. Myślę, że to mógł być ciekawy filmik. No i ja Wam tutaj przygotowałem takie właśnie tutaj narzędzie naukowe. Słuchajcie, przeciąłem ten sworzeń wahacza. To jest przecięty wzdłuż osi tutaj tego najważniejszego elementu, czyli tak zwanej miseczki. Tutaj mamy miseczkę i tutaj mamy sworzeń wahacza, który w ten sposób wygląda przecięty. I dlaczego on jest tak ważny? A już Wam pokazuję. Ok, mamy nasz wahacz. I jak wiecie, wahacz rusza się w ten sposób. Tu, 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 tak? Czyli no na tych tulejkach, tu różnie może być, taka tulejka, taka tulejka. W przypadku naszej pandy jest to coś takiego. No dobrze, ale przecież do tutaj musi przyznać koło. No i tu mamy zwrotnicę. To jest akurat zwrotnica od Forda Fiesta, ale nie jest to istotne. Istotna zasada generalnie działania jest zawsze taka sama. Tutaj mamy zazwyczaj łapki, które wchodzą do, no coś mi dzwoni, do naszego właśnie sworznia. Czyli to nachodzi nam na sworzeń. O, w ten sposób. Trochę tutaj zleci. Troszkę sobie tutaj oddalimy, słuchajcie. No i tutaj, tutaj wchodzi zawsze, albo jest przykręcany, albo na jedną, albo na dwie śruby, no albo jest wkładany, tak jak tutaj we Fordach, amortyzator. I tam u góry to już nam idzie do kieliszka. Najczęściej jest to MacPherson we współczesnych samochodach, chociaż no nie tylko, ale najczęściej. Generalnie właśnie najwięcej samochodów ma tego typu rozwiązanie, czyli wahacz yy, trójkątny tak zwany, no bo on jest taki, tworzy taki trójkąt, prawda? Raz, dwa, trzy. On tam ma różny kształt może mieć. I właśnie w ten sposób ma zwrotnicę. Tutaj, tu mamy końcówkę kierowniczą, która ciągnąc obraca nam naszą zwrotnicę, a to powoduje, że koło tutaj przykręcone nam się skręca. No dobra, właśnie, wahacz idzie w ten sposób do góry, no ale co się dzieje z naszym kołem? One musi, one też musi się, prawda, jakoś poruszać. Musi wykonywać po pierwsze obrót prawo-lewo, gdy jedziemy samochodem, ale oprócz tego nasze zawieszenie, które pracuje na naszych dziurach, góra, dół, góra, dół, powoduje, a przecież tą górę właśnie mamy przykręconą do, a przez amortyzator, czy jakąś kolumnę MacPhersona na stałe do zawieszenia samochodu. Tutaj wykonywany jest tylko ruch taki. Nie ma już tutaj ruchu innego. Ruch tylko jest obrotowy, jeżeli to jest wasz MacPherson, w ten sposób. No więc o co chodzi? Dlatego też sworzeń wahacza, oprócz tego, że wykonuje ruch obrotowy, musi wykonywać też ruch taki. O, dokładnie w ten sposób. Bo powiedzmy, on jest w ten sposób, gdy idzie do góry, on się troszkę odchyla. I w ten sposób. I w ten sposób. A więc sworzeń wahacza wykonuje tak naprawdę ruch w każdą stronę. Słuchajcie, yy, czyli ob, on się musi obracać. Nie obraca się tak, ale wykonuje ruch jednak tak i tak, tak, tak. Ruch musi wykonywać taki, taki, w każdą stronę. To jest po prostu przegub kulowy. I zobaczcie tutaj na naszą pomoc naukową. Już sobie to może oddalimy. Tu mamy ten nasz sworzeń wahacza przecięty. Dokładnie widać, jak to jest zainstalowane. Oczywiście w środku jest smar, jest on zabezpieczony taką harmoniką gumkową, żeby ten smar po pierwsze nam nie wyleciał, a po drugie nie naleciał nam kurz, brud, woda i tak dalej, co doprowadziłoby do zatarcia sworznia i jego korozji. O, w ten sposób to pracuje na tej miseczce. Tak udało mi się to przeciąć. Idzie? O, oprócz tego on może się tutaj na tej kulce, jest, ma takie wyżłobienie. Fabrycznie jest oczywiście wkładana ten, ten sworzeń z tej strony i tutaj jest zaprasowywana ta miseczka. W niektórych rozwiązaniach starszych samochodach to ta miseczka była nakręcana, jeszcze była nawet kalamitka. Chyba w samochodach amerykańskich bardzo długo, do lat dziewięćdziesiątych, a nawet dwutysięcznych. Chyba kiedyś miałem jakiegoś Dodge'a z dwa tysiące, dobrze nie wiem, ósmego roku i pamiętam jeszcze były kalamitki, żeby to nasmarować. No we współczesnych autach tego nie ma. Mamy wymieniać, wymieniać i wymieniać. No ale też trwałość tych części jest, jaka, no teraz znowu spada, jest coraz gorsza, bo kiedyś trzeba pamiętać, że ta trwałość jakby rosła, w latach dziewięćdziesiątych jakby jakość części i samochodów osiągnęła szczyt, no a potem już jest spadek. I zobaczcie, ten sworzeń potrafi w każdą stronę się obracać, w każdą stronę się wygina, dzięki właśnie tej miseczce. I teraz taka uwaga, zdarzało się w niektórych samochodach, kiedy właściciel olewał swoje auto i kiedy luz, bo luz się tworzy gdzie? Tutaj. Tu jest taka wkładka i w miarę zużywania się, jadąc po naszych dziurach, tutaj potrafi się zrobić luz. Tu akurat ten sworzeń nie ma luzu, ale potrafi się stworzyć luz, który powodował, że właśnie to wam stuka. Jeżeli stuka wam sworzeń, to właśnie powoduje, że tutaj ta, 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 ta kuleczka jakby opukuje się tutaj, dostaje luzu i powoduje, że tu, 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 tu potrafi pukać na przykład o tę miseczkę albo o, tej, o, o ten element. To jest generalnie, jeżeli ktoś bardzo o to nie zadbał, mogło nawet dojść do wyrwania tego, tej kulki, ale raczej, no, no różnie, to bo na przykład Hondy miały taki problem. Szczególnie Accordy z te siódmej generacji z początku produkcji, że w, Potrafił wyskoczyć sworzeń. Jak ktoś bardzo by zaniedbał, to jest możliwe, naprawdę wypadnięcie tego sworznia jest możliwe, ale to już ktoś musi nie powiedzieć, bo wtedy po prostu pukający wahacz, roz, przepraszam, ten sworzeń pukający tu rozszerzałby tutaj tą miseczkę coraz bardziej, aż mógłby w skrajnej, w skrajnej postaci wylecieć i to jest naprawdę, kurczę, niebezpieczne. Ja nie miałem takiego przypadku, na szczęście. E, oprócz tego sworzeń potrafi także skrzypieć wtedy, kiedy na przykład uszczeli się gumka, naleci tutaj woda, zrobi się korozja, potrafi też skrzypieć na przykład w ten sposób. Nie ma jeszcze luzu, nie puka, nie stuka, ale potrafi nam ten sworzeń na przykład skrzypieć i potrafi się albo się i też na przykład zacierać, co też może powodować problemy ze skręcaniem i prawidłową pracą zawieszenia, bo on już wtedy właśnie nie wykonuje tego takiego prawidłowego ani obrotu, ani swojego wychylania. Dlatego też sworzeń jest bardzo ważny. On pełni, zobaczcie, jak bardzo dużą ilość funkcji. Trzyma nam nasze koło, umożliwia nam skręcanie samochodu i pracę naszego zawieszenia. Dlatego też jest ważne, żeby taki sworzeń po prostu był w należytej kondycji i, i ma on wpływ w pewien sposób, przy skrajnej oczywiście możliwości wyrobienia, na bezpieczeństwo naszego samochodu. No dobrze, słuchajcie, no to mamy taki sworzeń. I takie sworznie znamy we wszystkich współczesnych samochodach, tak, od lat sześćdziesiątych mniej więcej. Duży Fiat to jest auto, które już miało takie na przykład sworznie, kiedy wszedł duży Fiat. No dobra, ale co było wcześniej? A to już specjalnie dla Was przygotowałem dzisiaj bardzo, mi się wydaje, że ciekawostkę taką. No dobra, a teraz zagadka. Co to jest? No okej, pewnie wielu z Was się domyśli, że jest to sworzeń <laughs> wahacza, bo taki jest tytuł filmu, ale od jakiego to jest auta? Kto wie? No, słuchajcie, jak sądzicie, zobaczcie, tu jakaś taka dziurka, co to w ogóle za wynalazek? To jest sworzeń wahacza? Co to w ogóle jest? Jak to się rozkręca? Tu jakaś znowu dziurka? No dobra, no tu jest jakaś tuleja gumowo-metalowa. <laughs> Słuchajcie, to już jest naprawdę historia i to naprawdę historia zamierzchła. Już wam pokazuję. A co my tutaj mamy? Słuchajcie, no dobra, no my że sobie zwrócimy uwagę, no bęben hamulcowy, tak? No jest bęben konkretny na pięć śrub. Tak, słuchajcie, to jest bęben hamulcowy od samochodu osobowego, małolitrażowego. Choć na obecne standardy to właściwie byłby taki mniej więcej normalny silnik do Passata. <laughs> Popularnego i polskiego. No to chyba już wiele osób wie, do czego to jest. Słuchajcie, tak, to jest cała, e, można powiedzieć, e, takie moje posiadaczowe znalezisko, słuchajcie, Syrena. To jest e, Syrena, Syrena sto cztery sto pięć. I jest to układ zawieszenia z samochodu Syrena, a więc samochodu, słuchajcie, polskiego, polskiego, samochodu z lat pięćdziesiątych, no konstrukcyjnie z lat pięćdziesiątych i produkowanego, słuchajcie, można w to ciężko uwierzyć, ale do roku aż osiemdziesiątego trzeciego, bo dopiero w czerwcu osiemdziesiątego trzeciego roku skończono produkcję samochodu Syrena. Sprawda pod koniec to już głównie produkowano R dwadzieścia i Bosto, które no jako takie auto już użytkowe to jeszcze ktoś chciał. Natomiast no to jest prawdziwa, to jest, słuchajcie, z samochodu Syrena. Niestety nie mam Syrenki i już raczej nigdy mieć nie będę, dlatego że no zbyt to jest kosztowne hobby.
Ale myślę, że świetny, słuchajcie, przykład tego, jak kiedyś było rozwiązane właśnie zawieszenie. Tu mamy ten wąs zwrotnicy, który też nawiasem mówiąc jest odkręcany, to w ogóle to, to jest element odkręcany. Cała jest jakby tutaj zwrotnica, tu wchodzi przegub, tu mamy przegub, nie jest to przegub kulowy i o tym też kiedyś zrobię film właśnie na, na tym przykładzie. Tu mamy przegub napędowy, tu mamy górny sworzeń, dlatego że Syrena miała dwa sworznie, i dolne i górne. Tutaj przychodził wahacz, Syrena nie miała wahacza trójkątnego, tylko taki wahacz trapezowy. Natomiast u góry rolę wahacza jednocześnie elementu resorującego pełnił resor, resor poprzeczny, który tutaj, tutaj niestety nie mam już takiego sworznia, który tutaj był, tu po prostu przekręcony był resor. Natomiast na dole był przekręcony normalnie jak w naszych samochodach wahacz. I to jest właśnie taki element, no wiecie, no on jest taki, taki jaki jest, jest to trochę uszkodzony, ale właśnie tutaj, o, jakby tak wsadzić, to powinno być mniej więcej coś takiego. Czyli to mamy wkręcone tu, to mamy wkręcone do końca. Tutaj Tutaj mamy wkręconą normalnie kalamitkę w tą stronę i przez te dziurki wlewa nam się smar, który trzeba co jakiś czas, co ileś tam tysięcy kilometrów nabić, żeby to nam się wracało, bo tutaj nie ma żadnej miseczki, tu nie ma żadnego teflonu, niczego. Tu jest po prostu, słuchajcie, gwint. Tu jest po prostu, słuchajcie, był gwint. Ja tego, no to już ma swoje lata, więc tego ciężko będzie mi teraz to wkręcić do końca, ale to wkręcone tutaj, tu się smarowało, dzięki temu to się obracało. Dlatego tak ważne było obsługa, trzeba było mieć tafotnicę i samochód swój od czasu do czasu smarować, żeby wam w ogóle, słuchajcie, skręcał ten, ten samochód. A więc w ten sposób to się, to się, zobaczcie, od góry to jest taka ze skóry oryginalnie, chyba kojarzę, to było wykonane. Później były jakieś chyba zamienniki też gumowe. Element, żeby tutaj przeciwkurzowy, żeby tutaj nie leciała nam woda i syf do, do, do tej jakby tulei, w której pracuje nasz, pracował nasz sworzeń. Tutaj wszystko to było, to się wkręcało tutaj w ten, w ten element. Słuchajcie, wykręcić to teraz to powodzenia. Natomiast to się właśnie tak, obrót samochodu, jak skręcaliśmy kierownicą, realizował się tutaj, czyli zobaczcie, patrzcie tutaj na ten dół, co się dzieje, zobaczcie na tą nakrętkę, tak, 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 zobaczcie, każdy obrót, no bo to jest, to jest, to jest generalnie śruba, tak? Ten element stoi w tym, a tutaj się to nam, to po prostu powodowało, że skręcając, skręcając, jednocześnie samochód, koła robiły góra-dół, góra, no oczywiście to jest małe, mały zakres, tak, tego wszystkiego, ale to, to tak wykon- wy- wyglądało, czyli skręcając podnieśliśmy tego zawieszenie. Oczywiście prawidłowo ustawione, dlatego były tak ważne w tych samochodach, się wszystko regulowało, nie tylko zbieżność, tak jak w większości aut, ale i kąty, i wyprzedzenie sworznia zwrotnicy, to wszystko było regulowane, żeby działało prawidłowo, bo no, inżynierowie to obliczyli, tak? Natomiast działanie góra-dół było tutaj na tej tulei, o, tulei gumowo-metalowej, czyli tutaj wahacz powodował i jednocześnie to w ten sposób działało. Słuchajcie, no to jest oczywiście anachronizm jak na obecne czasy, ale teraz dzięki temu myślę, zobaczcie, tak, obsługa tego, smarowanie, sama konstrukcja i wielkość, bo to musiało być wielkie, żeby było mocne. Zobaczcie, auto małolitrażowe, osiemset pięćdziesiąt pojemności, jak to jest wszystko ogromne i ciężkie, że nie mogę wam pokazać, jak to jest ciężkie, ale naprawdę to jest kawał żelastwa.
I wcale to nie jest takie fajne do roboty, bo trzeba mieć duże siły. Słuchajcie, jaki to był anachronizm. I dzięki temu możecie zobaczyć, jak duży postęp się zrobił. Słuchajcie, to, a ten współczesny sworzeń wahacza. Zobaczcie, jaka różnica. Współczesny sworzeń wahacza współczesnego samochodu pełni tą rolę i nawet lepszą rolę niż to z auta małego, małego, słuchajcie, samochodu tak naprawdę, bo Syrena nie była jakimś nigdy wielkim samochodem, była samochodem małolitrażowym przede wszystkim. I zobaczcie, to, a to, jak zmieniła się historia motoryzacji napędowej, ale z drugiej strony od lat sześćdziesiątych nie wynaleziono tak naprawdę nic innego. No te zawieszenia się zmieniają, ale nawet w tych zawieszeniach takich jak wielowahaczowych typu, tak jakieś tam Passaty, wiecie, B pięć i tak dalej, Audiki, no to tam tak naprawdę tkwi zaklepane coś takiego. No i dobrze, słuchajcie, mam nadzieję, że filmik się podobał, jest czymś ciekawym, coś innego na kanale. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!